Niech ryczy z bólu ranny łoś. Zwierz zdrów przebiega, przebiega, przebiega.
Yy, nie, nie, nie mam, nie mam dzisiaj żadnego wstępu. Kompletnie zero, ni, zero. Film prawdopodobnie, żeby od początku wzbudzić w małym widzu emocje, zaczyna od przedstawienia naszych negatywnych bohaterów. Negatywni podwójnie, gdyż po pierwsze no, no są kurwa źli, a po drugie są jacyś tacy strasznie niedojebani. No, najłatwiej będzie to opisać, puszczając ich pierwszy dialog.
Jestem Torna, ty?
Get.
Jak?
Get!
Ile masz lat?
Jaka to różnica, a ty?
Tyle samo. Słuchaj, Get, ja będę rozkazywał, a ty będziesz wykonywał moje rozkazy.
Ale właściwie dlaczego?
Bo jestem wściekły, okrutny i zły.
To tak samo jak ja.
Ale oprócz tego jestem silny jak nikt.
Dobra. Nie sprzeciwiam się.
Nigdy nie widziałem bardziej nieprzekonującej demonstracji siły fizycznej.
Najwyższy czas znaleźć sobie jakieś zajęcie.
Mam jedno dobre zlecenie.
W czym rzecz?
Na początek trzeba by wybić jednemu panu z głowy sorgo.
Co kurwa?
Sorgo.
Czym jest kurwa sorgo?
Takie tam odpady zbożowe.
Dobra kurwa, sprawdźmy, czym jest to sorgo. Yy, no faktycznie, zgadza się, tak jak myślałem. Na bagnie jest to coś, co mogłoby nadać fabule charakteru filmu dla dzieci. Mam nadzieję, że nie będzie to tematem przewodnim filmu.
Sorgo.
No to zajebiście, tematem przewodnim filmu będzie jebane zboże. No mam nadzieję, że się z tym pogodziliście. Oni najwidoczniej tak.
Będziemy kraść, niszczyć, porywać!
I nikt nas nie powstrzyma!
I nikt nas nie powstrzyma! Daj ho!
Tally ho! Tally ho!
Co oni tam krzyczą?
I nikt nas nie powstrzyma! Daj ho!
Tally ho! Tally ho!
Okej, może lepiej przejdźmy do tych pozytywnych bohaterów, a są nimi mały Mateusz Damięcki, przez którego grany bohater zwie się Janik. I zanim powiecie, że to trochę głupie imię, to ja wam powiem, że <laughs> wcale nie, bo jego matka nazywa się Parwina, więc kurwa szachmat. Parwinę gra pani Alutka, a Jędrulą w tym filmie jest Wojciech Malajkat, czy jak to tam woli kot ze Shreka. Ten nazywa się po prostu Jan, chociaż żona lubi go nazywać Duży Jan. Duży Jan. Zboczony żart jest w tej chwili tak oczywisty, że aż go nie użyję.
To ty, Jan?
Jan, Jan, Jan. Jan, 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 Jan.
Ja, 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 ja.
Rodzi się taki problem, że mały gnój ma jutro urodziny, a ojciec nie ma za bardzo czasu, żeby spędzić z nim trochę czasu, bo musi się czym zająć? No oczywiście kurwa sorgo! Z powodu sorgo leci do Londynu, bo sorgo nie ma, miało być sorgo i nie ma i trzeba jechać do Londynu, lecieć, zobaczyć kaj to sorgo. Musi to zrobić, gdyż w innym wypadku jego rodzina będzie zmuszona do...
Bo inaczej do końca życia będziemy jedli chleb z cebulą.
Nigdy nie jadłem chleba z cebulą, mam ojca biznesmena.
Jak ci nie pasuje chleb z cebulą, to żryj kurwa sorgo. Poza tym powiedz to gdzieś głośno na głos, w szkole na bank wszyscy będą cię lubić. Zepsuty kurwa mały gnojku. Mój tata jest biznesmenem, dlatego noszę tylko buty New Balance, bo inne mnie uwierają w moje małe pedalskie stópki. Za namową Jan daje się jednak skusić na obiad z synem. Trafia jednak jeszcze wcześniej na tych nic po niej i zgadnijcie, o czym rozmawiają. Albo was kilka opcji do wyboru.
Sorgo.
W ramach prezentu urodzinowego dobry ojciec chce sprawić swemu potomkowi nową grę. I idzie do sklepu z grami i losuje z woreczka.
Z tego woreczka wybiera się samemu.
Trafia na jakąś grę, której sklepikarz niby nie zna i ten mu mówi: kurwa, już w to jeszcze nie grał, weź wybierz co innego, ja se w to pogrom, bo że w to jeszcze nie grał. Jan, jako że jak możemy wywnioskować po dosłownie pięciu minutach filmu, z natury jest raczej chujem, im bardziej sklepikarz nie chce oddać gry, tym bardziej jej pożąda. Ostatecznie wychodzi z nią nawet nie płacąc sklepikarzowi, a ten mu na to, że no nie ma nic przeciwko, bo...
Jak prezent, to prezent. Nie biorę pieniędzy.
Chyba, kolego, nie jesteś najlepszym sklepikarzem. Twoja dziewczyna też nie wygląda na specjalnie zadowoloną. Kurwa, wiesz, przez jakie gówno musiał przejść Maciej Stuhr, żeby ją zaliczyć? A z tobą to nawet nie ma najebanego fryzjera, bo rozdajesz gry za darmo, pajacu. W międzyczasie Janik przestawia samochód, bo tak mu każe pijany bądź niespełna rozumu policjant.
Proszę stąd odjechać szybciutko, raz, dwa.
A gdzie jest hamulec?
Kurde, ale będzie miał przejebane u ojca.
Jak na pierwszy raz, całkiem nieźle ci poszło.
Bezstresowe wychowanie koziom, kurwa, very, very high, very hard. Podczas urodzinowej wieczerzy w McDonaldzie młody zauważa tych dwóch śmierdzieli, którzy no ewidentnie śledzą Jana. Nasz macho ma jednak wyjebane, mówi, że nikt go nie zastraszy. Janik jest bardzo smutny, że taty nie będzie w jego urodziny w domu, a ten mu bez skrupułów wciska kit, że jak młodzian przejdzie grę, którą dostał, to wtedy on wróci.
Tato, powiedz mi, kiedy wrócisz.
Nie myśl o tym. Postaraj się rozpracować tę grę. Wrócę, kiedy uda ci się wygrać.
Jak to?
Najzwyczajniej po prostu graj.
Aha, czyli jeżeli wygram, to przyjedziesz.
Dokładnie tak.
Cezary Baryka w tym wypadku prawdopodobnie wypierdoliłby grę przez okno.
Czyli jeżeli wygram, to przyjedziesz.
Janik łyka ściemę, po czym podsłuchuje rozmowę ojca, z której wynika, że no ten to go chyba trochę w chuja robi, bo przechodzenie gry z jego powrotem no, no, nie ma nic wspólnego. I mówi, tato, ty mnie chyba traktujesz troszeczkę niepoważnie. Na co tata przepięknym backhandem odpowiada.
Nie chcę, żebyś mi wmawiał, że moje zwycięstwo ma coś wspólnego z twoim powrotem.
Mimo wszystko chcę cię prosić, żebyś spróbował.
Naprawdę?
Naprawdę.
No Jan ma umiejętność ściemniania rozwiniętą na tak wysokim poziomie, że zaczynam się zastanawiać, czy to Sorgo to czasem nie jest jakaś kobitka. Po wyjeździe ojca mamy więcej okazji do zapoznania się z sytuacją, jaka panuje pomiędzy synem a matką. Pominę fakt, że zwraca się do niej kurwa po imieniu Bachor jeden.
Barwina!
Nie woła się matki po imieniu, gnoju. Już na bank nie jak ma na imię Parwina, jeszcze ktoś usłyszy, będą się śmiać z ciebie. Oprócz tego relacja ta wydaje się być bardzo, no taka zażyła. Matka i syn nie szczędzą sobie komplementów. Rzekłbym nawet, że troszeczkę z nimi kurwa chyba przesadzają.
Jesteś nadzwyczajny.
Jesteś nadzwyczajna!
Mm, jesteś nadzwyczajny.
Jesteś nadzwyczajna!
Jesteś nadzwyczajny.
Jesteś nadzwyczajna!
Zamknij kurwa ryj!
Dobry wieczór. Chciałam ci powiedzieć, że mam na imię Dzidzia.
No to zajebiście.
Matka ewidentnie zachowuje się solidarnie w stosunku do ojca, podtrzymując w piękny sposób wykreowaną przez niego wcześniej ściemę.
Wiesz, co tata powiedział? Tata powiedział, że jeżeli wygram, to wróci. Co o tym sądzisz?
Sądzę, że tata wie, co mówi.
Okej, w końcu docieramy do tego, co najciekawsze, czyli Janik będzie grał w grę.
Jestem Torn Porywacz. A ja jestem Get Porywacz.
Nazywam się Janik. Cześć, porywacze.
A to jest nasz samochód.
O, nieźle.
A teraz patrz uważnie. Wybierz wariant gry.
Wybieram trzeci.
Wybrałeś trzeci wariant. Najtrudniejszy.
Tata miał rację, to jest super gra.
To nie jest super gra, to jest jakieś gówno. Pomijając już aspekty techniczne, które no troszkę się nie zgadzają.
Okej, kolorowy Game Boy, kol kolorowy, który gada do tego i mówi do ciebie i jest, i, i te, jest po polsku.
Albo nie pomijając.
O, co? Co? Nie!
Ale spójrz na to bardziej patrz!
To jest oryginalny Game Boy miał cztery odcienie! Miał cztery odcienie! Cztery odcienie zielonego!
Ale to interesujące!
Cztery od...
Dopiero później oni przewidzieli przyszłość!
Cztery odcienie zielonego! Tylko i wyłącznie!
Oni przewidzieli przyszłość, to jest tak interesujące!
Ośmiobitowy procesor i tylko i wyłącznie czterobitowy procesor audio, który nie był w stanie wytworzyć.
Ale później to się pojawiło! Ale można!
To jak to działa? On gra w wyścigi, ale tak naprawdę to jego ojca w taksówce prowadzonej przez pana Japę gonią te dwa gamonie i to, że oni go gonią, to, to jest w grze też i nie wiem, Janik ma wpływ chyba na to i, on, i oni mówią w ogóle w tej grze do Janika, a gra polega chyba na tym, że wyświetla się na niej to, co się dzieje akurat, bo, bo, bo jak gra wygląda sama w sobie, to, to nie wiemy w sumie. Ja wiem, że dla normalnego człowieka, dorosłego zarówno jak i dziecka, to się może wydawać mocno popierdolone, czy tam naciągane, no że jak on gra w tą grę i to się tam dzieje. Jeszcze w ogóle w grze napisy są po angielsku, a, a głos jest po polsku. Ale nie dla Janika, Janik od razu wie, że kurwa porwali mu ojca i biegnie do telefonu i dzwoni na lotnisko i się pyta, czy poleciał samolot do Londynu, a pani mu mówi, nie, nie poleciał samolot do Londynu. I on mówi, o kurwa, porwali mi ojca, ja pierdolę. Co więc robi nasz bohater? Ano posługuje się swym niesamowitym instynktem detektywistycznym i wykorzystuje w stu procentach wszystkie wskazówki, jakie dała mu gra.
Jesteśmy na działkach. A ty śpisz, łowco.
Ogródki działkowe to chyba tu.
Potem jak w środku nocy dziecko odnajduje ojca, wiedząc, a w zasadzie kurwa nie wiedząc, tylko domyślając się, bo przecież powiedziała mu to jebana gra, że co, coś tam wie, że ogródki działkowe. I, i co robi? On znajduje te ogródki działkowe i, i zbiera tam w łeb i rano się budzi, a, a tam już jest Leon Niemczyk ze swoją kobietą, która zadaje najodpowiedniejsze chyba na ten moment pytanie.
Edwardzie! Co ty o tym sądzisz?
Ja sądzę, że nie ma na tym świecie człowieka, który odkrywając fakt, że ktoś mu się włamał do posesji, zareagowałby na to pytaniem, co ty o tym sądzisz?
Co ty o tym sądzisz?
Sądzę, że nam się kurwa włamali, głupia pizda.
Ktoś zniszczył nasze drzwi. Może likwidują ogródki działkowe. Nie przeżyłbym tego.
Na, naprawdę byś nie przeżył, jakby zamknęli ogródki działkowe? Poza tym, jakby administracja zamykała ogródki działkowe, to raczej nie przyjechaliby wam rozjebać drzwi, tylko powiedzieli, ej, wiecie co, zamykamy ogródki działkowe, weźcie swoje rzeczy.
Nie jestem tego pewien.
Serio, kurwa, żart z grabiami? Sorry, nie. Nieudany żart z grabiami? Kurwa, czekałem na to prawie czterdzieści odcinków. Nikt nie był tak chujowy, żeby użyć żartu z grabiami.
Żart z grabiami? Nie dość w filmie, że opowiedziałeś kawał, przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba, to jeszcze go kurwa spaliłeś. Leon Niemczyk w ogóle tymi grabiami praktycznie w ogóle nie oberwał tymi grabiami. Należy ci się spowolniony rzeźniczek za to. Cała afera kończy się tak, że mili państwo odprowadzają Janika do domu. Matka w ogóle zdziwiona, że go jak to nie było go całą noc. Skąd miałam? Nie wiedziałam. W sensie, no nie wiedziałam. I co, jakaś kara go czeka?
Skądże, proszę pana?
Nasz Urwis idzie do szkoły i na lekcji tak bardzo gra w grę, że aż mu się pali gębo.
Janik, skończyłeś?
Tak.
To poproszę twoją pracę. I to, czym się tam zabawiasz pod ławką.
Nie no, super Janik, serio, ładnie się tak zabawiasz na lekcji?
La, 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 yeah.
Okej, jesteś rozgrzeszony. Pani profesor y, chce się widzieć z mamą, żeby na małego smroda trochę poskarżyć.
Z Janikiem dzieje się coś niedobrego. A jak na takich rodziców jest zupełnie beznadziejny.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Po rozmowie, gdy matka chce już wracać do domu, bo i tak sporo czasu straciła przez to krnąbrne dziecko, nagle porywacze ruszają na nich, bo chcą odebrać Janikowi grę. Bo ci porywacze wiedzą, że oni są w tej grze. I że dopiero jak zabiorą grę, to wtedy będą mogli porwać Jana i wymusić od niego, że im da sorgo? To tak to rozumiem, tak rozumiem ten film, że o to im chodzi.
Janik, co ty wyprawiasz?
Nie dostaną mnie!
Nic nie widzę!
Mamo, ale ja widzę!
Dawaj, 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 dawaj!
Janik, co ja mam robić?
Nie zdejmuj nogi z gazu!
Świetny pomysł! Jesteście w sytuacji, że jedziecie autem i ktoś was goni, prawdopodobnie ktoś, kto chce wam zrobić ała. I macie do wyboru, żeby prowadziła, uciekała przed nimi osoba, która ma prawo jazdy i, i kilka lat doświadczenia prowadzenia pojazdu takiego czterokołowego samochodu, albo dziecko, które no, nie ma takowej licencji i średnio wie, jak się jeździ samochodem i nawet kurwa nie widzi spod nad kierownicy. Tak, niech prowadzi dziecko.
Czuję, że scenarzysta mnie nie, nie szanuje. Nie szanuje mnie jako widza. Nieważne, że jestem dorosły. Nie szanujesz dzieci. Scenarzysta nie szanuje dzieci. Ty chuj. Pościg kończy się tak, że Janik wjeżdża do myjni, jakoś prosto z ulicy, do, do myjni wjeżdża, a zbuje w kartony. Jakimś cudem jednak udaje mi się to przeżyć. Później nasz bohater spotyka tego gościa od gier i go, go prosi, żeby mu grę naprawił.
Tego nie było.
Jak mogłeś grać, nie znając reguł?
No właśnie. Guido, jesteś geniuszem.
Spokojnie.
Okej, kurwa, na co w końcu jest ta gra, bo chyba do końca nie, nie, nie zajarzyłem. Jak jest na Amigę, to spoko, ma prawo tak wyglądać. Powiem wam więcej, powiem wam zajebistą ciekawostkę. Jest taka gra na Amigę. Nawet nie wiem, nie chcę się wnikać, czy film był promocją gry. Pewnie tak, w jakiś sposób na pewno. Ale jest taka gra na Amigę i ja, jako że was bardzo kocham, to przygotowałem wam gameplay tej gry. Tak się cieszycie. Kurwa, pociąg? Po naprawieniu dyskietki Guido, bo tak każe się w tym filmie nazywać Jacek Wójcicki, podmienia młodemu gry.
Cześć ja.
Po co w sumie?
Dlaczego podmieniłeś dyskietki?
Chcę mu oszczędzić kłopotów.
Jakie kłopoty może mieć dziesięcioletni chłopiec?
Czeka go obława.
Co?
Mamo! Mamo? A, ale bałagan.
O, człowieku, wiedziałeś, że mają mu wjechać na chatę? Nic nie powiedziałeś?
Czeka go obława.
Bo, powie...
Widać pasję na twojej twarzy, kurwa, jak to mówisz, że zaraz mu... Mogli mu zgwałcić Parwinę, matkę mu mogli zgwałcić, ty kurwa chory pojebie.
Mama na pewno znowu szukała grzebienia.
Okej, kurwa, to jest komedia absurdu czy film dla dzieci? Mama szukała grzebienia.
Mama na pewno znowu szukała grzebienia.
O, teleportacja! Okazuje się, że w domu grasują ci porywacze i odbierają młodemu podmienioną grę. Ten zaczyna ich ścigać na motorynce i dogania samochód na motorynce, mimo że samochód wyjechał jakieś kurwa piętnaście minut wcześniej. Zajebista motorynka też co taką.
Przed nami strefa mroku.
Okej, ci goście na bagna czymś są.
Strefa mroku.
Strefą mroku okazuje się być parking podziemny, na którym Janikowi na chwilę udaje się spotkać dużego Jana, ale ten dalej jest więziony, więc no w sumie to chuj, no spotkali się, pogadali i sytuacja nie zmieniła się ani o jeden stopień. Porywacze odkrywają, że ta dyskietka to, to nie jest ta dyskietka, którą oni chcą, więc postanawiają zapytać grzecznie Damięckiego, czy czasami nie jest zbyt kurwa cwany. Ten mówi im o tym, że był u Guido, wydając na niego jednocześnie prawdopodobnie wyrok śmierci, bo łobuzy podkładają mu w sklepie bombę. Jezu, bomba! Tam przecież ta kobieta w środku została! Na całe szczęście Janik bohatersko ratuje swoją motorynkę.
Spadamy! Motorynka!
Uciekaj!
Padnij!
Serio? Nikt nie pomyślał o dziewczynie?
Przecież tam została Paula! Paula!
Spoko. Na miejsce zdarzenia niby przyjeżdża policja, ale widać, że nikt sprawy poważnie chyba za bardzo nie traktuje, bo przysyłają posterunkowego z rodziny zastępczej. Janik więc spierdala żwawo przed bagietami z dyskietką w łapie. Po drodze jeszcze unieszkodliwia zbira pistoletem na ketchup. Potem wraca do domu, a tam już czeka na niego matka, która nie ma żadnych pytań na temat rozpierdolonego mieszkania. Później dochodzi do konfrontacji Janika, Guido, Jana i tych porywaczy i w zasadzie nie wiem już, o co w tym wszystkim chodzi, ale oni odbierają mu grę i mówią, że no, teraz muszą zniknąć z jego ojcem na zawsze i on to musi zrozumieć. Potem mówi, aha, dobra, spoko. I jedzie, bierze, jedzie do domu się dozbroić, ten Guido mu daje walkie-talkie i mówi, ej, teraz będziemy gadać przez walkie-talkie, fajnie, nie? I, I on jedzie do domu się dozbroić po to, żeby potem ich znowu znaleźć i ich pokonać. Nie, tego się zrobiło naprawdę za dużo. Scenarzysta zgubił się już jakiś kurwa piętnasty raz.
My nie wiemy za bardzo, znaczy wiemy, wiemy jak to się skończy. Tego już jesteśmy pewni. Widzimy, że zostało jeszcze trzydzieści minut, wiemy jak to się skończy, ale po prostu ciężko nam kurwa przyjąć to, co się akurat dzieje. Bo to jest strasznie zagmatwane. No bo czy ma sens, że Janik po dozbrojeniu się w domu idzie jeszcze na to umówione spotkanie do pani psycholog, a tam mu daje kija baseballowego i jakieś wybuchające kurwa kuleczki i mówi mu, że ma zrobić to, co ma zrobić. Ale co, że ona też grała w tą grę i ona... Co...
Tu łowca, Guido, zgłoś się! Guido, zgłoś się!
To znowu twój łowca.
No co kurwa, ona słyszała, on nie? Stali w takiej samej odległości. Dobra, zresztą nieważne. Zakończenie, dawaj, zakończenie mi dawaj. Zakończenie jest takie, że zbiry biorą tego Jana i zaprowadzają go gdzieś do podziemi jakiś, tam, tam gdzie metro jeździ. I biorą taki wagonik, jest na szyny i go przywiązują do niego i chcą go wysadzić. Ja tylko przypominam, że nadal chodzi tutaj głównie o sorgo i, i to sorgo, które ma być w Londynie. Ja kurwa nie wiem w jaki sposób, nie wiem czemu akurat tam go wloką, wleką i, i po chuj w ogóle i co to ma kurwa wspólnego i w jaki sposób w ogóle to wysadzenie go ma pomóc z tym sorgo, nie wiem, naprawdę nikt kurwa podejrzewam, że nie ma rozsądnej teorii na ten temat. Ale to nieważne, przecież i tak chodzi o to, żeby na ratunek przyszedł ten Damięcki, nasz mały uzbrojony po zęby Janik. Ja tylko wspomnę, że na samym początku tej sceny, jak już przywiązali tego Jana do tego wagonika, została odpalona bomba na czas dziesięć sekund. Scena trwa kurwa jakieś pięć minut, ale nie jest spoko.
Muszę ich zatrzymać.
Za nim szybciej!
Niezawodne kapsle ślizgaczy!
Co to? Kapsle! Ciekawe, co on jeszcze wymyśli!
Kulki niespodzianki!
Dlaczego nie wybuchło?
Barwina!
Barwina! To jest hasło, zgadł hasło! Siedem gwiazd naszej byka! Barwina to jest hasło? Co to za hasło? Siedem gwiazd naszej byka! Bomba zawraca na nas.
I dobra, jeśli ta końcowa walka nie dała wam jeszcze przerzutów, to ostateczny happy end. Na bank to zrobi, bo ja już kurwa nie wiem nawet gdzie jest.
Tato! Tato!
Wyrwałeś im sorgo? Jak poszło?
Świetnie, bo zrozumiałem, że jesteś najważniejszy.
Co jak, to on w końcu był w tym Londynie cały czas? Czy ten scenariusz jest kurwa aż tak dobry i przewrotny, że chodziło o to, że Janik był psychicznie chory od samego początku? Bo ja nie wiem, oni przed chwilą byli razem, tak? Dosłownie przed kilkoma sekundami Janik uratował ojca przed wybuchem bomby. Teraz wychodzi skądś i patrzy, a tam stoi ojciec, który odbiera sobie walizeczkę. Kurwa, już w Klątwie Dolinie Węży zakończenie było przezjebane, bo typ się obudził na końcu i babka powiedziała, że to był sen, nic i że on potem nigdy więcej Azji. Ale kurwa tu to może gra w tą grę cały czas. Nie, wiecie co? Od tego momentu mam to głęboko w dupie, yy, bo już nigdy do tego filmu nie mam zamiaru wrócić. Jeżeli ktoś widział ten film, a wiem, że wielu takich na pewno się znajdzie, to bardzo proszę o interpretację tego zakończenia, bo ja kurwa nie wiem, co ja obejrzałem. Entuzjastkom i entuzjastom kina, które rozpierdala mózg, polecam jak najbardziej, z tym, że radzę uważać, bo pod koniec robi się tak kurwa bez sensu. Sorgo!
Też jesteś masochistą jak młody Werter Perwo, bo łykasz szejka z wierteł przyprawionego spermą. Lubisz srogi wpierdol i pojazd jak po szkapie, kiedy szlifujesz berło, masz w łapie ścierny papier. Wypisane na japie, mała ofiara gwałtu, pazerny szef i głupia dupa, trzy dychy na karku. Lepiej furę zatankuj i wypierdalaj, synek. Lecz wiem, że tak nie zrobisz, bo chcesz być rżnięty w tyłek. Chcę, byście się zesrali? Mam właśnie taki plan. Chcę, byście się zesrali? Ze śmiechu tak jak klaun. Chcę, byście mnie jechali? Bo jestem masochistą. Chcę, byście się zesrali? Kozak! Krzysztof. Mieszam szpachlę łokciem! Mieszam szpachlę łokciem! Mieszam szpachlę, mieszam szpachlę, mieszam szpachlę łokciem! Chcę, byście się zesrali? Ze śmiechu tak jak klaun. Chcę, byście się zesrali? Chcę, byście się zesrali?
A konkurs w poprzednim odcinku wygrywa Max Podpora. Pisz tutaj. Yy, poniekąd wybrał go lud, poniekąd ja, aczkolwiek nie jestem przekonany w stu procentach, że skądś tego nie podjebałeś. Ale okej, Wy, wygrałeś. A na następną koszulkę może wygrać osoba, która yy, wymyśli głupsze imię niż Parwina. Po prostu jakieś wymyślone najgłupsze imię. Dość łatwe zadanie tym razem, więc...